Śladami Maurów, część siódma, Maroko. No i pierwsza noc w Maroku za nami. Jak widać, czarny ląd wcale nie jest taki czarny. Po drodze Ceuta to jest ciekawe miasto, bo hiszpańska enklawa na terytorium Maroka. Jesteśmy w Tetouan, tak naprawdę to nasze pierwsze miasto, które będziemy zwiedzać. Położone w górach Rif, stare domy u góry, pałac, czy raczej ruiny pałacu hiszpańskiego. Plac Fedan, to tutaj zaczyna się Medina. Partyjka. A potem jesteśmy w takim małym hoteliku rodzinnym. Pokoiki strasznie malutkie. Ale tylko co tutaj napisane? Garbarnia skór. Odlot totalny. Stary muzułmański cmentarz. No to już któryś przypadek. Ten jest urodzony w tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym, a zmarł w dwa tysiące ósmym. No na chwileczkę musimy przerwać filmowanie, bo niestety czas na modlitwę. Mamy stereo i w kolorze. A na suku dzień jak co dzień. I spojrzenie na Medynę z nieco innej strony. Po dwóch dniach jesteśmy w Chefchaouen na kempingu. A Chefchaouen to prawdopodobnie najbardziej malownicze miasteczko w całym Maroku. I ruszamy uliczkami Chefchaouen. Już widzimy, jaki kolor będzie dominował tutaj. The Irish Original Music.
Jedziemy w stronę Fezu przez stolicę Opuncji.
Français un petit peu. Lisboa. Allah.
Alif,
Alif. Lam.
Lem and Lcha.
Lha. Lha. Lha.
Lcha.
Allah.
Color, blue color. Here, here, only wool.
Tutaj, tutaj się tylko oddziela, czyści się skóry.
Wool. Wool.
To jest pierwszy etap. Na wielkim placu defilad. W kolejnej części miasta olbrzymi plac. Plac przed pałacem Dar al-Makhzen. Wybudowany przez sułtana jeszcze do niedawna był, odbywały się tutaj posiedzenia rządu marokańskiego. O, to jest, to jest pan Berber.
Berber Sahara.
Berber Sahara się nazywa.
Sahara. Merzuga.
Merzuga.
Nomad. Then we have the garden nomad.
What?
Yes, with the stone, like a Sahara.
No jeszcze mały rzut okiem na zabytki tej części Fezu. No to spacerujemy sobie trochę. Za kilka dni święta to akurat. Ależ rzecz oryginalna. Jest to po prostu szkoła wyższa. Uczono tutaj. Miasto sułtańskie Meknes, założone w dziesiątym wieku, od zawsze rywalizowało z Fezem. I zaczynamy włóczenie się, wszędzie handel, ale naszą uwagę zwróciła brama Bab al-Mansur al-Aluj.
Silver encrusted between the layers.
Wybijane i potem srebrna nitka, którą tutaj widać, jest nabijana we wzory. To jest specjalność regionu Meknes. Miejscowość Idris, centralny plac, centralny rynek, a my chodźmy do tego świętego miejsca. No i po sprawie belka. Za belką jest miejsce święte.
No i ostatni z turystycznych punktów na naszej mapie. I po nocy spędzonej u boku Samira, Volubilis, starożytne miasto założone przez królów mauretańskich w trzecim wieku przed naszą erą, świetnie prosperowało w tym okresie. W czterdziestym piątym, kiedy pojawili się tutaj Rzymianie, cesarz Klaudiusz anektował te rejony. Nie macie pojęcia, jak jest gorąco. A za kilka dni święta. Dzisiaj wybrałem się, jest już po świętach. Pierwsza afrykańska wyprawa rowerowa. No, dojechałem do brzegu rzeki. I jak widać tutaj małe statki nawet. Potem spotykam jakieś ruiny. Twierdzy z armatami jeszcze. To może rzucimy okiem, jak król Maroka mieszka. To jest królewski meczet. Cytadela. I centrum Rabatu. Kapitalnie. Wczoraj udało nam się zdobyć wizy mauretańskie i ruszyliśmy wieczorem do Casablanki. Nie udało się, dojechaliśmy tylko do miejscowości Mohamedia. A to co, w środku miasta kościół? Tak, potwierdzam. Kościół pilnowany przez policję. Casablanca, największe miasto Maroka, blisko pięć milionów mieszkańców i jej największy i chyba jedyny zabytek. Meczet Hasana drugiego. Tutaj wyrasta nam, ale bajka. Cała Casablanca pod nogami. A oto Azemmour. Miasteczko znane już w Fenicji. U ujścia rzeki o poetyckiej nazwie Matka Wiosny. I kolejne miasto dzisiejszego dnia, El-Jadida, miasto portugalskie.
No i pamiątka ze starych czasów. Uwaga, miny!